Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Słuchajcie, nie nagrywałem dla was przez jakieś dobre 2 tygodnie lub więcej, więc jestem tutaj znowu taki na świeżo zestresowany, tak jakbym robił to po raz pierwszy, tak jakby to miał być mój pierwszy filmik, ale oczywiście to jest chyba mój 200. filmik lub nawet więcej, więc nie wiem, jakim cudem można się stresować po tak długim siedzeniu na YouTubie, bo to już jest 3 lata lub więcej. W każdym razie słuchajcie, nie było mnie przez jakąś chwilę, wybiłem się z tego takiego trybu nagrywającego, takiego życia na YouTubie. Chcę do tego znowu wrócić, bo strasznie za każdym razem jak po prostu siedzę, myślę o jakimś kosmetyku, to myślę o tym, co wam o nim opowiem, myślę, jaki mogę nagrać filmik, myślę, że po prostu brakuje mi robienia czegokolwiek takiego kreatywnego, tworzenia tych filmików, kontaktu z wami, tego wszystkiego, jakby tego całego bycia na YouTubie, więc za każdym razem, kiedy znikam nawet na chwilę, to po prostu tęsknię i chcę być tutaj znowu, ale też mam takie okresy, gdzie po prostu jestem nie tyle, że mało kreatywny, ale po prostu moja kreatywność podupada, moja wiara w siebie podupada i wtedy po prostu mimo, że chcę nagrywać i chcę to robić dalej, mam takie, że przed kamerą nie mam tej dobrej energii, jestem taki... I wtedy po prostu te filmiki moim zdaniem są strasznie na siłę i strasznie mi się nie podobają i ja ich wtedy nie dodaję, ja je nagrywam, kasuję, nagrywam, kasuję i wiecie, zataczam się w takim kole użalania się nad sobą i nie będącym w stanie wypuścić czegokolwiek moim zdaniem wartego oglądania lub przynajmniej w miarę przyjemnego, bo wiadomo, jest to kanał kosmetyczny, nie jest to jakaś wiedza, nie wiadomo jaka ratująca wam życie czy cokolwiek innego, ale po prostu są filmiki, które ogląda się przyjemnie, a są filmiki, które się ogląda ciężko, wiecie, o co mi chodzi, i się nawet nie chce oglądać, a ja takich filmików nie lubię i chcę tworzyć content, który będzie w miarę przyjemny do oglądania. Więc tak, to by było tyle, <laughs> jeżeli chodzi o wstęp, który absolutnie nie ma sensu. Natomiast dzisiejszy filmik wcale nie ma mieć sensu, on wcale nie będzie jakiś pouczający. Będzie to najzwyklejszy Get Ready With Me, ja po prostu się pomaluję, bo mam na to ochotę. I popowiadam wam trochę o tym właśnie, co się u mnie dzieje. Jeżeli jesteście ciekawi takiego przegadanego filmiku, to zachęcam was do oglądania dalej. Więc tak, przechodzimy do dalszej części. Jako bazy użyję czegoś w miarę nowego, ale co zmiotło mnie totalnie z nóg. Nie pokażę wam tego jeszcze, bo o tym będę wam opowiadać w następnym filmiku, ale jest to produkt, który po prostu mnie zszokował i uratował jakby mój makijaż w wakacje, ale to wszystko będzie miało sens dopiero jak nagram dla was ten następny filmik, nie wiem, za parę dni pewnie się pojawi. Słuchajcie, ogólnie właśnie chciałem wam poopowiadać, co u mnie. I już wiecie, czemu mnie nie było. Nie było mnie właśnie przez ten taki mały dołek kreatywny.
Nie czułem się, tak jak mówię, na siłach tworzyć nic, co by było ciekawe lub warte uwagi. Natomiast poza tym nie działo się u mnie wiele, ale mam parę rzeczy, które mnie bardzo, bardzo mocno ekscytują i o których chcę Wam opowiedzieć. Znaczy ogólnie kupiłem parę kosmetyków ciekawych, na temat których będę na pewno dla Was tworzyć filmiki. Ale są też rzeczy, które nie są związane kosmetycznie, a mimo wszystko chciałbym Wam o nich opowiedzieć. Ale muszę się skupić. No więc bazę mam już na twarzy, więc mam nadzieję, że zakończenie tego kroku pozwoli mi przejść płynnie dalej i mówić rzeczy w miarę z sensem. Pierwszą rzeczą, o którą chcę Wam powiedzieć, to filmik, na który jestem bardzo podekscytowany, który dla Was przygotuję niedługo. Mam nadzieję, że wyjdzie, ale nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Słuchajcie, zamówiłem sobie ze Schwarzkopfu, takiego w miarę profesjonalnego, kosmetyki, rozjaśniacz do włosów Blond Me, razem ze wszystkimi akcesoriami, z szamponem i tak dalej. I mam ochotę zrobić dla Was eksperyment na tym kanale, czy uda mi się rozjaśnić moje włosy tak, żeby to wyglądało dobrze, bo ja mam straszną, straszną ochotę po prostu je rozjaśnić. Jeżeli oglądacie mnie od początku, wiecie, że ja miałem na swoim kanale takie rozjaśnione końcówki, bo właśnie przed rozpoczęciem nagrywania na YouTubie miałem rozjaśnione włosy do białego, później miałem przerwę w nagrywaniu w YouTubie i znowu miałem rozjaśnione włosy do białego i były to lata 2015 we wrześniu i 2016 we wrześniu, więc nie rozjaśniałem ani nie farbowałem moich włosów od wielu lat już tak naprawdę. I za każdym razem chodziłem się farbować do profesjonalnych salonów kosmetycznych, ale mam ochotę to zrobić teraz samodzielnie, dlatego że przede wszystkim nienawidzę u siebie odrostów, a ja jestem osobą, która zwleka, bardzo zwleka z tym, żeby iść do fryzjera. Plus jest to bardzo, bardzo kosztowne, więc mam nadzieję, że przy pomocy jakby kosmetyków, posiadania ich u siebie w domu w takich większych fryzjerskich ilościach, nie będę miał wymówki, że o, nie chce mi się iść do sklepu po rozświetlacz lub o, nie chce mi się iść i wydawać dużo pieniędzy u fryzjera, bo będę miał tak naprawdę wszystkie rzeczy pod ręką. No i po drugie właśnie wolałbym to robić sam, bo jednak oni to bardzo, bardzo, w sensie bardzo, bardzo dużo liczą sobie za rozjaśnienia, zwłaszcza w miarę tacy dobrzy fryzjerzy. A ja jakby chciałbym te odrosty poprawiać co chwilę i nie wydawać na nie 200, 300, 400 zł raz czy nawet dwa razy na miesiąc, bo tak często planuję rozświetlać moje włosy. Zobaczymy, jak mi się to uda. Zobaczymy, czy w ogóle to pierwsze rozjaśnianie mi wyjdzie jako tako dobrze, czy będzie to totalna masakra i będę zmuszony obciąć włosy. Swoją drogą, obcinanie włosów. Mam zamiar też obciąć przynajmniej połowę z tej grzywki tutaj, żeby te włosy były krótsze, bo to, co się dzieje z nimi, to jest już trochę przesada. Nie wiem, czemu je zapuściłem tak długo. Zawsze marzyłem o długich włosach, ale im dłuższe one są, tym mniej mi się one podobają, przynajmniej na mojej twarzy. Więc to, jeżeli chodzi o moje włosy, możecie na pewno wyczekiwać jakiego filmiku. Zobaczymy, jak się sprawdzą te kosmetyki.
I zobaczymy, czy w ogóle da się rozjaśnić włosy w domu, tak żeby to jakoś wyglądało. Sprawa numer dwa w ogóle, o której Wam opowiadałem jakiś czas temu, to o tym trzymaniu języka na podniebieniu. Nie wiem, czy kojarzycie, musicie przejrzeć moje starsze filmiki. W skrócie, to jak trzymacie wasz język w dużej mierze jakby wpływa na to, jak wygląda wasza twarz. Oczywiście podczas dojrzewania jest to najważniejsze. W moim wieku już to bardzo spowalnia, więc ja nie jestem sobie w stanie za dużo zdziałać w szybkim czasie jakby tym językiem. Wiem, że to aktualnie dla Was, jeżeli słyszycie po raz pierwszy o tym, nie ma absolutnie sensu, ale w każdym razie teoretycznie, trzymając język w prawidłowej postawie, tak jak powinno to być, a ja tego przez całe życie nie robiłem, mam szansę na wpłynięcie na to, że moja szczęka wysunie się do przodu. Natomiast jest to dziedzina ortotropii, w którą nie wszyscy wierzą, ale wiecie, ja bardzo mam ochotę w nią wierzyć, bo możliwe, że w sensie, jeżeli będę w nią wierzyć, i jakby jeżeli ona będzie prawdziwa, to możliwe, że bez operacji plastycznej obędę się i wysunę moją szczękę w miarę do przodu. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast istnieją też lekarze ortotropii, tak jak są ortodonci, to są ortotropii i zapisałem się na lipiec na konsultację, być może zrobię sobie aparat ortotroficzny i być może to przyspieszy ten proces wysuwania szczęki do przodu. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Bardzo, bardzo na to liczę. Mam nadzieję, że też to nie będzie zbytnio drogie. Natomiast odkładam sobie pieniążki, bardzo nawet dobrze mi idzie to odkładanie pieniędzy. I z drugiej strony jest to też powód, dla którego mniej nagrywam, bo mam mniej kosmetyków do testowania, bo o wiele, o wiele mniej pieniędzy przeznaczam na kosmetyki, bo po prostu wszystko odkładam. I teraz tak naprawdę każdy mój zakup spotyka się z takim zastanowieniem, czy ja na pewno tego potrzebuję, czy ja tego nie mam, czy ja nie mogę osiągnąć tego efektu jakimś innym produktem i tak dalej, i tak dalej, więc jestem teraz bardzo, bardzo cheap bitch. Bardzo. Nawet jakieś wyjścia, wszystko kalkuluję, tak, tylko żeby odłożyć jak największą kwotę z wypłaty, żeby jak najszybciej móc coś zrobić ze swoją twarzą, po prostu. Jestem tak naprawdę już w połowie kwoty do operacji plastycznej. Oczywiście mój aparat na zęby, o ile się nie mylę, ma być zdejmowany. Oby, mam nadzieję. Ale w każdym razie, jeżeli się nie będzie za drogi, to on mi wiele nie zaszkodzi, zwłaszcza że to dopiero za jakiś czas będzie, więc do tego czasu tak czy siak będę w tej połowie operacji, a myślę, że nawet bliżej. Natomiast no, mam nadzieję, że tę operację uda się w miarę odłożyć w czasie lub być może nawet nie będzie potrzebne, jeżeli ten aparat przyniesie taki efekt, jaki chcę. Natomiast będę miał tą rezerwę pieniędzy tak czy siak, bo Boże, może wpadnę na jakiś inny pomysł jeszcze w międzyczasie. No, więc to jest jedna rzecz.
W sumie to już druga. Trzecią rzeczą, o której chciałem wam powiedzieć, bo jest dużo rzeczy, które jakby no nie widzieliśmy się długo, więc troszeczkę mi się tego uzbierało. Słuchajcie, trzecią rzeczą jest to, że odkryłem nową technikę, znaczy wymyśliłem sobie nową technikę robienia brwi henną i odkryłem, jak zrobić, żeby henna bardzo, bardzo dobrze złapała się w ogóle moich rzęs. I podłapałem tą technikę, ten pomysł, oglądając właśnie, jak ludzie farbowali sobie włosy, jak ludzie używali rozświetlaczy. I stwierdziłem, czy ja mogę to zaaplikować w mojej aplikacji henny na rzęsy przede wszystkim, bo często miałem ten problem, że tutaj przy samej linii rzęs henna mi w ogóle nie chciała złapać, natomiast przy użyciu tej techniki udało mi się pofarbować te rzęsy sobie do samej linii rzęs i po prostu to się tam ładnie teraz trzyma i jest na miejscu, tak jak zawsze tego chciałem. Ale nie powiem wam o tym dzisiaj, nie powiem wam, co to jest za technika i jak ja to robię, żeby te rzęsy mi się faktycznie fajnie zafarbowały. Dlatego, że chcę mieć materiał na filmiki. Ogólnie, jeżeli macie jakieś dla mnie podpowiedzi, to oczywiście zachęcam Was, zostawiajcie mi je w komentarzach pod spodem. Natomiast słuchajcie, właśnie przygotuję dla Was, jak mi ta henna zejdzie już, filmik na temat tego właśnie, jak ja farbuję te rzęsy. Henną taką za 3 zł z Rossmanna, żeby to faktycznie złapało, bo jeżeli macie właśnie problem z tym, że henna Was nie chce złapać, to być może moja rada dla Was, mała technika będzie pomocna, plus przy okazji, tak jak mówię, opowiem Wam o tym, jak aktualnie robię swoje brwi przy pomocy henny, więc jeżeli jesteście ciekawi, taki filmik się na pewno pojawi na moim kanale, bo myślę, że może być pomocny dla niektórych z Was. No i słuchajcie, jeszcze to już była pewnie trzecia kwestia, którą mówiłem, jeszcze taka moja, dobra, czwarta kwestia, którą dzisiaj sobie poruszymy w tym rozgadanym Get Ready With Me. Mam nadzieję, że to nie jest dla Was za dużo informacji naraz. Kupiłem parę produktów. Mimo wszystko, tak jak mówię, jestem oszczędny, ale parę produktów mi się złapało. Być może nawet już o tym powiedziałem na początku filmiku, ale mam parę rzeczy, o których chcę Wam opowiedzieć, które chcę Wam pokazać, które moim zdaniem są bardzo, bardzo fajne, tylko że zastanawiam się, w jaki sposób to zrobić, dlatego że już je oczywiście przetestowałem i nie chcę robić test pierwsze wrażenie, bo to nie będzie pierwsze wrażenie ani test, bo ja tak naprawdę już mam na ich temat wykształcone zdanie. Natomiast zastanawiam się, czy interesowałaby Was po prostu taka recenzja po jakimś czasie, taka najzwyklejsza recenzja, bo wiem, że na YouTubie jest bardzo duży trend właśnie na tworzenie pierwszych wrażeń, ale jakby to już mam za sobą i tak naprawdę zauważyłem, że te pierwsze wrażenia, w moim wypadku przynajmniej, nie są do końca wiarodajne, przynajmniej miarodajne tak od razu, bo jednak po takim poznaniu tygodniowym czy dwutygodniowym konkretnych produktów moje zdanie czasami się zmienia. Czasami jest dokładnie takie samo, jak było na samym początku, ale w przypadku na przykład podkładu, o którym Wam niedługo opowiem, lub Paru innych rzeczy. Na pewno mój podkład jeden właśnie, który chciałem zrobić pierwsze wrażenie, ale podczas nagrywania tego filmiku dostałem mental breakdown i po prostu go zatrzymałem i wyrzuciłem całe nagranie. Natomiast na początku go totalnie znienawidziłem, teraz jestem w momencie, gdzie go w miarę szanuję, ale na temat jego właśnie nakręcę wam filmik również i ogólnie na temat tej marki, do której ten podkład należy, dlatego że ona niedawno weszła do Sephora. Może jesteście nią zainteresowani, to wam rozwieję trochę wątpliwości na jej temat, w co warto zainwestować, a w co nie. Słuchajcie, szukam mojego pudru. Aktualnie w ogóle jestem na fali używania non-stop tego pudru z Fenty Beauty. Świetny produkt, bardzo, bardzo go polubiłem, zwłaszcza ostatnio. Więc tak, myślę, że troszeczkę zmienię to u siebie, przestanę nagrywać tak bardzo pierwsze wrażenia i się na nich skupiać, jak bardziej będę albo to łączyć jedno z drugim i robić wam pierwsze wrażenie plus na końcu takie, wiecie, wrażenie po tygodniu czy 2 tygodniach używania, a z drugiej strony właśnie zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ale chyba łapiecie, o co mi chodzi. W każdym razie skupię się bardziej na recenzjach, aniżeli pierwszym wrażeniu, bo wtedy też mniej więcej mam w głowie ustalone dokładniej, co chcę wam przekazać, co chcę wam powiedzieć, na czym się skupić, tak naprawdę co jest ważne, a co nie. No i te filmiki będą moim zdaniem wtedy troszeczkę szybsze i bardziej treściwe, co też mam nadzieję, że wam będzie odpowiadało, ale koniecznie dawajcie mi znać. I tak jak mówię, również koniecznie dawajcie mi znać, co mam dla was nagrywać, bo ja bardzo chętnie przyjmę wasze rady do siebie i wasze pomysły również wykorzystam. Jeżeli jesteście czegoś konkretnego ciekawi, to dawajcie mi znać. Chociaż, tak jak mówię, pamiętajmy o tym, że jestem cheap bitch, więc jeżeli będziecie mi sugerować kup to, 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 to i tamto i przetestuj, to jest szansa, że jednak tego nie kupię, bo mimo wszystko oszczędzanie dla mnie stoi na pierwszym miejscu. Ja nie zarabiam na YouTubie, więc nie mam jak włożyć tych pieniędzy, które z YouTube'a do mnie przyjdą w jego jakby produkcję. Ups, w jego produkcję, więc jakby wydawanie pieniędzy na YouTube'a jest dla mnie oczywiste. Robię to cały czas, ale aktualnie mam inne marzenie, które jest dla mnie bardzo, bardzo priorytetowe, więc gdyby to były na przykład pomysły na filmiki, które nie do końca wymagają inwestycji ogromnej kwoty pieniędzy, to będę wdzięczny za nie jeszcze bardziej, ale wszystkie jak najbardziej dawajcie mi, bo być może jednak pomysł mi się wyda być bardzo, bardzo fajny i zdecyduję się na właśnie jego wykonanie. Słuchajcie, ostatnio wymieniłem sobie lanolinę, tą taką z Ziai, która była z takim aplikatorem do ust, na taką zwykłą lanomaść. To jest dokładnie to samo. Doskonały produkt, jeżeli chodzi o nawilżenie ust. Ratuje je po prostu niesamowicie, a ma większą pojemność w bardzo podobnej cenie, więc ja wybieram akurat to większe opakowanie, taki side note. Słuchajcie, Co ja jeszcze miałem wam do opowiedzenia, bo miałem wam coś do opowiedzenia. Chyba miałem wam do opowiedzenia coś na temat mojej diety i na temat mojego odchudzania się. W ogóle kupiłem sobie jeszcze, tak jak nie wiem, czy kojarzycie z moich poprzednich filmików, ja bardzo lubię ten pędzelek, to jest taka podróba Narsa, którą kupiłem na AliExpress. W filmiku z właśnie makijażem z AliExpress macie tam linki do tego wszystkiego. To kupiłem sobie jeszcze ich więcej. Kupiłem sobie biały, kupiłem sobie jeszcze jeden czarny i jeszcze jeden biały. I te białe o dziwo są jeszcze bardziej miękkie niż te czarne. Są bardzo, bardzo fajne, bardzo niedrogie pędzelki. Uwielbiam je. Natomiast to, co chciałem wam właśnie wrócić do mojej diety i do mojego odchudzania się, bo ostatnio zacząłem się odchudzać, bo uważam, że jestem za gruby i czas coś z tym zrobić. Zwłaszcza, że wakacje się zbliżają, a ja no nie planuję jakby nigdzie jechać, ani nie planuję żadnego opalania się nawet w Warszawie, ale nie wiem, mam ochotę po prostu wyglądać trochę lepiej, trochę się sobie bardziej podobać. W ogóle jeszcze a propos opalania się, ja się nie będę opalać w ogóle, ani paradować nigdzie bez ubrań, ale kupiłem sobie ostatnio samoopalacz. Praktycznie go nie będzie widać, ale jest niesamowity i o nim też Wam opowiem za jakiś czas, zrobię Wam jego recenzję, tylko chcę go jeszcze troszeczkę poużywać, żeby wytworzyć sobie zdanie. Natomiast na chwilę obecną jest to bardzo, bardzo pozytywne zdanie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Słuchajcie, w każdym razie a propos właśnie tego odchudzania i tej diety i tak dalej. Znaczy, zacząłem w ogóle od sportu, który w ogóle już teraz odstawiłem, bo ja tak skaczę z informacji na informację, w sensie skaczę z pasji na pasję. Przed chwilą miałem pasję skakankę i to był właśnie ten sport, który zacząłem uprawiać, bo odkryłem, znaczy nie odkryłem ja, ale doczytałem się, dowiedziałem się, dooglądałem się, że skakanka jest najlepszym w ogóle rodzajem cardio, jaki istnieje, lepszym od biegania, lepszym od orbitreków, od czegokolwiek. Najwięcej się wtedy spala kalorii, najwięcej, to też w ogóle ma bardzo dobry wpływ na mięśnie, całego ciała tak naprawdę. I wszyscy bardzo, bardzo polecają skakanki, więc ja sobie kupiłem skakankę, skakałem na skakance przez jakiś czas. Było super, ale niestety nie jestem na tyle wytrwały w uprawianiu sportu, żeby robić to cały czas, więc skakanka od dobrego miesiąca leży już u mnie w kącie, ale mam nadzieję, że do niej wrócę, bo fajnie byłoby jakby podbić ten efekt chudnięcia, który aktualnie powoli zaczynam zauważać, a zaczynam go zauważać dlatego, że podsiadłem na dietę. Na dietę, nie wiem jak się to dokładnie nazywa, ketogeniczną czy coś takiego. Jest to dieta, w której nie wolno spożywać żadnych węglowodanów i cukrów, które również są węglowodanami, ale nie je się żadnych węglowodanów. W tej diecie powinno się opierać w tak 75 w 80% na tłuszczu, więc praktycznie całe pożywienie, jakie powinniście jeść, musi być polane powiedzmy praktycznie tłuszczem, bo musicie sobie bardzo dużo tłuszczu dostarczyć do organizmu.
No i tam oczywiście warzywa, białka i tak dalej, czyli że tak naprawdę jedyne, co można jeść, to mięso, nabiał, warzywa, nie wszystkie i to wszystko. Dlatego, że no i tam jajka, dlatego, że wszystko inne zawiera węglowodany, więc każdy rodzaj pieczywa, makarony, ryż, chleb, to jest pieczywo, ciastka, wszystko słodkie to już w ogóle, jakieś sosy, niczemu nie wolno ufać. To jest ogólnie dość oszczędna dieta, dlatego że wydaje się w niej o wiele, wiele mniej pieniędzy, bo po prostu te rzeczy, które kupujecie, żeby sobie zrobić z nich jedzenie, są w miarę tanie. Nawet jeżeli kupujecie te droższe, na przykład jak ja kupuję teraz ekologiczne jajka po tam, wiecie, 10 zł za 6 sztuk, to i tak ta dieta wychodzi około 25 zł dziennie na żarcie, co jest moim zdaniem dość dobrą kwotą, a nie jest jakaś wymagająca, chociaż z drugiej strony, w sensie wymagająca w przygotowaniu, ale z drugiej strony jesteście bardzo ograniczeni, macie bardzo mało jakby jedzenia do wyboru, bo wszystko inne zawiera węglowodany, więc to jest strasznie nudna dieta, ale jakoś się trzymam na niej, to jest chyba mój drugi tydzień, a już widzę efekty. Natomiast, żeby to w ogóle miało w sobie sens, to co ja mówię teraz, żebyście zrozumieli, dlaczego ta dieta wygląda tak, a nie inaczej. W tej diecie chodzi o to, że i to nie jest dieta, gdzie musicie jeść mało. To nie możecie jeść tak dużo, aż się najecie. Ale jest to dieta, która tak naprawdę nie ma za zadanie odchudzać was poprzez to, że spalacie kalorie lub dostajecie mniej kalorii i zużywacie własne, tylko ma ona za zadanie nauczyć wasz organizm do korzystania z innego źródła energii. I w tym wypadku chodzi o to, żeby wasze ciało zamiast używać węglowodanów jako zasilania, używało tłuszcz jako zasilanie. Odcinamy mu poprzednie źródło, czyli że węglowodany, i w momencie, kiedy nasze ciało nie ma tych węglowodanów i kiedy wątroba się z nich oczyści, zaczyna wykształcać takie ketociała, tak to się nazywa, które zajmują się spalaniem tłuszczu, jako i żeby właśnie dostarczyć ciału energię. Dlatego też się dostarcza dużo tłuszczu, żeby organizm nie zaczął też zużywać białek, ani waszych mięśni, ani nic takiego, bo inaczej by najpierw sięgnął po to, a dlatego, że tłuszczu w naszym organizmie przy takim jedzeniu jest w nadmiarze, to po prostu on zużywa ten tłuszcz. I też jakby, nie wiem jak to jest, chyba 1 gram tłuszczu dostarcza 7 kalorii, a 1 gram węglowodanów, cukrów i białka dostarcza około 4 kalorii, więc dzięki temu zyskujemy przy mniejszej ilości jedzenia zyskujemy więcej energii. Ktoś może pomyśleć, że wtedy zyskujemy więcej jakby energii do przytycia, ale dlatego, że ją zużywamy, to właśnie ten tłuszcz nam się nie odkłada wcale.
I proces przestawienia organizmu na ten keto coś tam, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, bo tego wszystkiego oglądałem po angielsku, trwa mniej więcej tydzień i później zaczynamy powoli wchodzić właśnie w tą fazę, gdzie zaczynamy zamiast węglowodanów zużywać nasz tłuszcz. Natomiast nie martwcie się, bo wiele osób uważa, że węglowodany są totalnie konieczne do życia. Owszem, są konieczne do życia, natomiast nasza wątroba, nasz organizm jest w stanie sobie wykształcić dokładnie potrzebną ilość węglowodanów do życia z białek i tak dalej. Więc tych węglowodanów tak naprawdę nam nie zabraknie. Jest bardzo dużo testów, badań i tak dalej na temat tego, czy ta dieta jest bezpieczna lub nie. I jest bezpieczna, tylko że trzeba na niektóre rzeczy uważać, trzeba sobie dołożyć minerały, witaminy, żeby nam niczego nie brakowało i od czasu do czasu trzeba sobie zrobić jednak taki cheat meal, ale to raczej nie częściej niż raz w miesiącu, taki cheat meal, nie cheat day, cheat meal na coś z węglowodanami, żeby troszeczkę się tak jakby zresetować, natomiast nie jest to konieczne, jeżeli właśnie macie zróżnicowaną w miarę, jak to możliwe, dietę w tej diecie. No nieważne, ale w każdym razie powiem Wam, że czuję się bardzo dobrze na tej diecie, nie głoduję, dlatego że się mogę najadać spokojnie, a widzę, jak mi powoli schodzi brzuszek, tak delikatnie bardzo, dlatego że to jest dopiero drugi tydzień, ale już widzę różnicę. W ogóle nie wiem, czy ja już nie skończyłem makijażu tak naprawdę, bo nałożyłem bronzer, podkład, wszystko. Chyba mój makijaż jest już skończony, natomiast muszę dokończyć. W każdym razie widzę delikatnie, jak schodzi ze mnie to wszystko. Ta dieta też jest taka sycąca, troszeczkę mniej w przeciągu dnia jem. Nie mam takich epizodów, że jestem głodny i muszę podjadać. Mam wrażenie, że ta dieta wprowadziła w moje życie same pozytywy. Też mózg o wiele lepiej się dotlenia, dlatego że przez to, że keto ciała, które służą nam za energię po przekształceniu tego tłuszczu, dostarczają więcej tlenu do organizmu, to wtedy się troszeczkę jaśniej myśli. Co prawda powiem szczerze, że czasami miewam bóle głowy i czasami, znaczy na początku w ogóle było tak, że się czułem strasznie słabo, dlatego że właśnie takie odstawienie węglowodanów na początku osłabia nasz organizm. Mam wrażenie, jakbyśmy mieli taką delikatną grypę, ale już to u mnie minęło. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No i jest to też zła dieta, jeżeli wykonujecie dużo ćwiczeń siłowych, bo wtedy po prostu jesteście fizycznie delikatnie słabsi, ale poza tym, jeżeli prowadzicie właśnie taki bardzo leniwy tryb życia jak ja, to ta dieta jest idealna, bo chudniecie, możecie jeść, no niestety nie aż tak smacznie jak zazwyczaj, Tęsknię, tęsknię za dobrym jedzeniem. O. Ale słuchajcie, te efekty są tego totalnie warte, bo czuję, jak chudnę i to jest świetne. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Nie, mój makijaż jest już skończony. Nagadałem się bardzo dużo w tym filmiku, on będzie miał pewnie z pół godziny. Pogadaliśmy o rzeczach, wiecie mniej więcej, czego się spodziewać, będziemy rozjaśniać razem włosy, pogadamy o paru fajnych produktach, zrobimy hennę na brwi i rzęsy za jakiś czas. Więc tak, mam nadzieję, że będziecie podekscytowani, mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać, mam nadzieję, że będziecie mi podsyłać też pomysły na to, co chcecie obejrzeć, pamiętając o tym, że jestem cheap bitch. I co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Pamiętajcie o stawianiu łapek do góry, bo to podobno bardzo pomaga filmikom. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jesteście tutaj nowi. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnym odcinku. Cześć!